Dzień dobry, witamy. Dzisiaj pójdziemy sobie w miejsce tamto. Wygląda dość niebezpiecznie, ale idziemy tam. Już? Mamy dzika na urbexie, proszę państwa, ale nie pchaj mnie tam.
Idziemy. Pchamy.
Patrzcie. Nie, nie rób tak, nie rób tak. Dobra, e, tam jest dzik, my idziemy. No więc jesteśmy w środku. To jest jakaś hala, nie wiem jaka. Tam idzie dzik? Ej, tu idzie dzik. Ej, nie, bo on idzie tu. Jak to mówią, gdy spotykasz w lesie dzika? Ej, bo idą następne. Ej, idą następne.
Ale zdjęcie tak zrobić, to weź.
Ja to nagrywam cały czas. Patrzcie.
Ale idę.
Ej, idą następne, idą nas... Idą następne. Uważaj, bo mi podkadł. Pod... Ej, idą w naszą stronę chyba.
Ale mają młode, a podobno jak
No, szczerze.
Dobra, idziemy.
młode to nie
Odwrót. Dobrze, jesteśmy z powrotem.
Dzik se poszedł.
Dzik sobie poszedł. Tu są jego ślady.
Idziemy śladami dzika, co?
na trop.
No, dziękuję.
Na tropie dzika, tak?
Tylko jeszcze
Nie wydaje. Co?
zobacz tam się.
Nie wiem, patrzyłem.
Tak?
Ty, a tutaj.
A jakby w takich jamach mieszkały?
Dobra, Paweł, idziemy.
Bo może teraz widać, musisz to układać.
Chodźmy, Paweł, idziemy śladami dzika.
No chyba cię głowa boli. Ten się już ptaka boi nawet. Ej, bo...
To, że ptaki są, to znaczy, że dzik.
Ej, one wyparowały.
Gdzie ślady?
Właśnie.
Idziemy śladami, śladami dzika.
To są ślady? Gdzie te ślady?
To są ślady.
Co?
Dobra. Bez komentarza na razie. Ptaki są.
Wiecie, że jesteśmy w dupie, jak
<laughs> Jak z dwóch stron wyjdą, nie?
W tej dziurze, no, możliwe. Ty, co to jest? Patrz, nadepnij na to.
Główne ich.
Jakaś gąbka, co? Naciśnij na to.
Do tej dziury.
Wejść hardcorem.
Ale pa jakaś mapa.
Ej.
Jak wejdziesz do tej dziury, wejdziesz hardcorem.
No.
Ej, ale gdzie są ich ślady tak a propos?
Czy na prawo? One zimą.
Ej, a one, jak one są za tą ścianą tam?
Nie wydaje mi się.
Ja muszę sobie.
Co? Na pewno. Też mi się tak wydaje.
Ej, ja bym przeskoczył na... Ej, ja bym przeskoczył na wszelki wypadek przez okno, co?
Nie. No idź na Paweł. Wejdź do tej jamy. Wejdź do tej jamy, Paweł.
No chyba cię głowa boli.
Będziesz prawdziwym dzikiem, jak wejdziesz do takiej dziczej nory.
Nie, no to jest urbex. W batalii z dzikami Filipek stracił kurtkę. Patrzcie. Ale byście widzieli, jak to komicznie wygrywało, wyglądało. Patrzcie na to. Trzymaj, trzymaj kamerkę. Patrzcie, był taki mur, nie? I myśmy usłyszeli takie chrupnięcie, nie? I tu był taki haczyk. Ja mówię, kurde, trzeba jakoś powoli, nie? Ja tak, tak, a ten wleciał i tak. <laughs> Ja uciekając się zacząłem śmiać, jak na niego patrzyłem.
Kurwa ma.
Wszyscy rip kurtka Filipka.
Tak, dokładnie.